Klaudia Kroczek jest już z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czas sprawdzić szczegóły pogodowe, ale chyba dzisiaj jeszcze one nie są takie, jakie byśmy chcieli.
Zgadzam się. <laughs> Idą zmiany. Już jutro w większej części Polski nie będzie takiej aury, czyli typowo polskiej, szaroburej jesieni, tylko raczej słonecznie i pogodnie. Później w czwartek wróci bardziej pochmurna pogoda i pochmurna aura, ale już później wygląda to całkiem dobrze. Jest szansa faktycznie, że ten najbliższy weekend ważny dla nas, gdzie będziemy pewnie podróżować, pogodowo będzie sprzyjał. Sprawdzimy dzisiaj szczegóły prognozy pogody. Jestem z Państwem dzisiaj praktycznie do końca dnia. Sprawdzimy szczegóły prognozy pogody na kolejne dni, bo dużo zmian w pogodzie, ale też tych dobrych, bo ja tutaj mam na myśli ocieplenie. Za mną Lublin, deszczowy, pochmurny, ale tak dzisiaj wygląda praktycznie każde miasto. Wieje nieprzyjemny, jesienny, chłodny wiatr. Miejscami jest on silniejszy, więc dzisiaj kaptur, parasol, kurtka przeciwdeszczowa, tak żeby Państwo nie zmokli. A ja zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Zacznijmy od sytuacji synoptycznej w Europie. I generalnie pogodę w Europie kształtują układy niskiego ciśnienia i związane z nimi fronty atmosferyczne, ale idą wspomniane zmiany. Rozbuduje się układ wysokiego ciśnienia na południu kontynentu, który będzie poprawiał pogodę w centralnej i południowej części Polski. To już w ciągu najbliższej doby. Wyż ten będzie poprawiał pogodę czy to w Rzymie, czy w Atenach, w Ankarze, Wiedniu, Budapeszcie i Bukareszcie. Tutaj też będzie najcieplej, 22 stopnie, 15, 18, najchłodniej w Moskwie 6. Dzisiaj silniejszy wiatr na zachodzie, zachmurzenie całkowite. Na wschodzie wiatr słabszy, ale też możliwe opady deszczu i sporo chmur. Od 5 do 11 stopni. W nocy padać będzie w całym kraju, w tym najchłodniejszym momencie nocy od 4 do 7, 8 stopni. Wiatr będzie słaby, no ale tutaj mapa z ostrzeżeniami dla kierowców cała zamalowana na czerwono. Drogi będą śliskie, uważajmy. Natomiast jutro już zdecydowanie więcej słońca. Jeżeli popada, to jeszcze tylko miejscami na północnym wschodzie i na wschodzie. Na termometrach od 9 do nawet 14 stopni i lepiej wygląda ta mapa dla kierowców. Ślisko może być jeszcze na północnym wschodzie i na wschodzie. No to przechodzimy do kolejnych dni. Jeszcze czwartek deszczowy i pochmurny, ale cieplejszy do 14 stopni. W piątek sporo rozpogodzeń i nawet do 15 stopni. Sobota, opady przelotne, tylko na północnym zachodzie i tutaj do 15 stopni, do 17 nawet na południu. W niedzielę, w poniedziałek trochę więcej chmur deszczowych, ale na razie temperatura bez większych zmian. Biomet jutro niekorzystny, obojętny i korzystny. Temperatura odczuwalna będzie zbliżona do tej na termometrach, więc raczej mieszkańcy Polski południowo-zachodniej no nie zmarzną. 13 stopni i słońce, powinno być przyjemnie. I kończymy idealnym stanem jakości powietrza. Do zobaczenia.